Kolejny odcinek liczący sześćdziesiąt dwa kilometry czterysta metrów dokładnie jest gotowy. Autostrada A jeden, którą my nazywamy bursztynową autostradą, planowana była w Polsce od zawsze. Ale to nie jest takie proste, aby plan wcielić w życie.
W tej chwili znajdujemy się na mopie Nowa Wieś, to jest mop położony najbliżej Torunia. Tak naprawdę pracowaliśmy najintensywniej przez trzy sezony i w czasie tych sezonów e, można powiedzieć, że w szczycie prac e, na budowie było do czterech i pół tysiąca ludzi. dwadzieścia siedem miesięcy, podczas których wykonaliśmy pracę na tym sześćdziesięciodwukilometrowym odcinku. Z racji tego, że mieliśmy do wybudowania dwa mosty przez Wisłę, a także około sześćdziesięciu innych obiektów mostowych, zużyliśmy tutaj niemal trzysta tysięcy metrów sześciennych betonów. Rekord pobity przez most pod Grudziądzem to są tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery metry mostu. Poza tym dużym wyzwaniem były roboty ziemne. dziesięć milionów metrów sześciennych robót ziemnych, które tutaj wykonaliśmy na tym odcinku. Na poprzednim odcinku, który oddaliśmy w dwa tysiące ósmym roku, kierowcy mieli do dyspozycji jedną stację benzynową. Teraz została wybudowana kolejna stacja benzynowa, czyli na stu pięćdziesięciu kilometrach autostrady od Torunia do Gdańska będą już dwie stacje benzynowe. W tej chwili z, te, z tego nowego odcinka autostrady będzie można w-, zjechać w Lubiczu, będzie można zjechać w Lisewie oraz w Nowych Marzach.
Ciąg dalszy tej autostrady już powstaje i w przyszłym roku autostrada dojdzie do Strykowa. W międzyczasie zimą rozpocznie się budowa kolejnego fragmentu od Strykowa do węzła Tuszyn, także w dwa tysiące trzynastym czternastym roku na pewno będzie autostrada dochodziła do Piotrkowa.
Zbudowaliśmy jeszcze węzły Turzno i Grudziądz, one czekają na swoją kolej, już są konkretne plany i niedługo zaczną się prace związane z drogami dojazdowymi do nich.